Najlepsza golonka, wersja druga. Tu mamy baniak. Tu mamy golonki. Wkładamy. Nie, najpierw wsypujemy liście i ziele. Mamy liście. O tak. Tu mamy golonkę. Teraz tą golonkę włożymy tu. Teraz wlewamy dwie, dwa kubki. Tak. Teraz wsypujemy dwie płaskie łyżki soli. O. Hmm.
Łyżeczki.
Dobra. Teraz można zakryć. Zatrzasnąć. O. I teraz teraz gotujemy. Na szybko ważę. Jopek już wylazł. Zmniejszymy. Zmniejszę trochę ogień. I od tej, od tej pory będę gotował trzydzieści pięć minut. No teraz golonka się gotuje na troszkę mniejszym ogniu. Mamy osiem minut. Czekamy. Czas dobiegł końca. Teraz puścimy ciśnienie. Dobra, teraz otworzymy. Może nie wybuchnie. O. Teraz to przelejemy. Teraz to przelejemy. Tu.
O. Tak wygląda w pierwszym gotowaniu. Później tu ją ułożymy i będzie git. Dobra, teraz robimy kolejną, kolejny wsad. Nie wiem, czy mi się to zmieści w ogóle. Może. O. Zmieściło się. Dwa kubki wody. Dwa kubki wody. Liście i ziele mamy pod spodem. I teraz sypiemy dwie łyżki soli. Zakrywamy i gotujemy. Mamy drugą tu porcję, to będę je upychał tu. Wszystkie. Dobra. Teraz ułożyliśmy to yy, skórami do góry, żeby były piękne. Teraz tak. O, to jest jedno piwo. To jest drugie. O, to jest najlepsze. Tak. Kminek. Jedną torebkę. Yy, przypra- yy, do żeberek w miodzie przyprawa. Cztery torebki. Mhm. Tak. Eee. Teraz damy, <clears throat> jak wam zostanie sos, to sos się zamraża i dodaje się do, do, dodaje się do kolejnej porcji. To jest po prostu sos, który został z ostatniego gotowania. Tak. Teraz damy dwie łyżki miodu. O. Jedna. I druga. Miód jest. Teraz piwo jakieś ruskie, nie wiem co to jest.
Zalewamy piwkiem. No takiego nie kupicie, bo to jest jakieś nie wiadomo co. O, taki jest najlepszy. Żywiec. Damy drugie. Dodane. Teraz przestawimy na palniczek. Może na ten mniejszy. I teraz, teraz będziemy gotować. Golonka ładnie nam się gotuje. Niestety musimy przerwać gotowanie, dokończymy jutro, bo jest już dwudziesta druga ponad, po, nawet jest dwudziesta druga trzydzieści. Także jutro dokończymy. Golonka się gotuje. Zobaczymy, jak to wygląda. No, tak to wygląda. Wody jest na razie dużo. Przykryjemy pokrywą. Pogotujemy tak trzy cztery godziny. Później odkryjemy pokrywę i poczekamy, aż woda trochę wyparuje, a sos zagęs-, zgęstnieje troszeczkę. Będzie ciemniejszy. Golonka po trzygodzinnym gotowaniu pod przykryciem. Teraz jest otwarta. Prawie gotowa. A tu pani będzie próbować.
Kapie mi.
Masakra.
I co?
Masakra.
Golonka jest gotowa. Ja to podaję z takim sosem. Polewamy na talerzu i wyciskamy ząbek czosnku, albo dwa, jak jest mały. I tak to wygląda mniej więcej. cztery godziny gotowania pod przykryciem, trzy godziny. I później gotujemy, aż sos odparuje. Mamy taki wygląd, jakby była pieczona. To tyle.